Pamiętam, kiedy ja ostatnio tak siedziałam i no, nie pamiętam, kiedy ostatnio w ogóle coś nagrywałam. Jest obecnie godzina 21:52, 13 października i nagrywam ten film dlatego, że jutro zaczynam studia. To jest niemożliwe po prostu, że ja zaczynam studia już. Nie wiem, czy powinnam opowiadać całą historię z moimi studiami, ale powiedzmy, że zrobię to bardzo szybko. Więc ogólnie byłam w klasie maturalnej i tak dalej, to nie wiem, od lutego, powiedzmy stycznia, lutego byłam w 100% pewna, gdzie idę na studia. Złożyłam papiery normalnie, od razu po maturze pojechałam. To były studia prywatne, więc jakby od razu się na nie dostawałam, więc się cieszyłam, że dostałam się na studia, nawet chyba mówiłam o tym w którymś filmie. Byłam totalnie pewna, że tam pójdę i że nic się już nie zmieni. I tak trwało to do dosłownie początku września. Bo na samym początku września uznałam, że zmieniam cały mój plan na życie, zmieniam wszystkie moje plany i I don't care anymore po prostu. I uznałam, że zmieniam studia i zmieniłam te studia. Dostałam się na studia i takie, jakie chciałam. Ogólnie są to studia zaoczne. Kierunek, w sumie chyba teraz już mogę powiedzieć ten kierunek, bo no, nie będę tego dłużej trzymać w tajemnicy. Kierunek to jest turystyka. Dlaczego turystyka? Dlatego, że było napisane coś o geografii. <laughs> That's all I care about, naprawdę. Chciałam po prostu mieć dalej jakiś związek z geografią, bo jakby no wiecie, jak ja bardzo kocham geografię, jakby to jest za dużo. Za dużo, żebym ja już nigdy nie mogła zrobić czegoś związanego z geografią, to ja bym chyba tego nie przeżyła. Więc idę na studia, turystyka. Wiem, że tam nie ma w sumie jakoś mega dużo geografii, ale jakoś to jest połączone, okej? Jakoś to jest połączone. Mam przedmiot, który nazywa się geografia społeczno-ekonomiczna, także strasznie długo gadam już, matko, strasznie długo jestem. Jestem już w domu, tak jak widzicie. I co? I rozplanowałam sobie zeszyty. Tyle mam zeszytów, dlatego że szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie wyglądało na studiach i czy ja w ogóle będę potrzebowała tych zeszytów. Dużo studentów mówi ogólnie, że wolą robić notatki na iPadzie na przykład albo na komputerze. Ja nie umiem. Ja nie potrafię robić notatek ani na iPadzie, ani na komputerze, dlatego u mnie to totalnie odpada i ja muszę mieć tylko papierowe zeszyty. No i co? I na dzisiaj mam takie, dlatego że mam krótkie te wykłady, w sensie, wiecie, to są wykłady po 2 godziny i to jest strasznie dużo. Mi czasami ciężko było wysiedzieć 45 minut na lekcji, więc jak ja się teraz muszę przestawić na takie długie wykłady, to jest masakra. Ale najgorsze jest to, że 2 godziny to jest najmniej, ile ja mam, bo właśnie w piątki mam online dwa wykłady po 2 godziny Jutro będę miała takie wykłady, które mają 3 godziny, a w niedzielę będę miała takie wykłady, które mają 4 godziny. Także no powodzenia dla mnie.
Później sobie powiemy o sytuacjach, kiedy dany podmiot może reprezentować, działać w imieniu drugiej osoby. No to bardzo dobrze. No jak będzie chciał odejść, to się, znaczy jak będzie chciał się pozbyć tego pracownika, no to będzie.
Jest mocno później, jest koło godziny, jest 21:38 dokładnie. No i co, ja jestem już po wykładach i po pierwszych takich, no, wykładach po prostu moich na studiach. Więc tak, ogólnie pierwszy wykład miałam z prawa w turystyce i ogólnie bardzo mi się podobało, o dziwo, bo bałam się strasznie tego przedmiotu, że po prostu, no bo wiecie, prawo to jest jednak dosyć skomplikowana sprawa, ale bardzo mi się podobał ten wykład pierwszy i to też jest fajne, bo wiecie, ja na przykład, ja zawsze nie lubiłam w szkole takich lekcji, gdzie po prostu był wykład i trzeba było robić notatki i nie było żadnej interakcji jakby z uczniami czy coś takiego i bardzo nie lubiłam po prostu takich lekcji, bo wolałam jakieś dyskusja, nawet jeśli to nie była dyskusja jakby, w której ja brałam udział, to z kimś z klasy, to no po prostu lepiej mi się uczyło w taki sposób. I boję się tego strasznie na studiach, no bo wiecie, jednak wykłady, no sama nazwa wykładu wskazuje na to, że to jest po prostu wykład. A ja tego nie lubię. Także ogólnie to tego prawa to było tak, że w sumie była taka dyskusja między nami i to było bardzo fajne, dlatego że pan też jakby zachęcał do tego, mówił, że no jak chcecie coś dodać czy coś takiego, to mówcie. I też zadawał nam pytanie, żebyśmy odpowiadali na nie. Bardzo mi się też podobało to, że on dawał takie przykłady z życia po prostu codziennego naszego. Też nie przynudzał. Naprawdę bardzo mi się podobało. I dalej miałam drugi wykład z hotelarstwa i ogólnie pani mówiła bardzo długo o zaliczeniu przedmiotu i jakby uważam, że zaliczenie jest bardzo fajne, w sensie mamy fajne zadanie. Ogólnie sam wykład był, no dla mnie był trochę nudny, bo jakby no pierwszy wykład po prostu mówiliśmy o historii hotelarstwa. I wiecie, to było jakieś tam starożytność, średniowiecze i w ogóle jak to się rozwijało i jakby I couldn't care less, naprawdę. Ja nienawidzę historii. Wszystko, co ma w nazwie historia, to ja jestem po prostu out. Ale na szczęście był tylko jeden taki wykład z tego hotelarstwa, bo później będziemy już mieli takie bardziej praktyczne rzeczy, no bo wiecie, to była taka tam historia, że coś tam trzeba wiedzieć. No. Jutro mam taki dzień, gdzie słuchajcie, muszę wstać o godzinie 5:20 i ja jestem załamana tym, bo ja chyba nigdy nie wstawałam tak wcześnie do szkoły, a jutro muszę tak wstać, bo mam taki dojazd po prostu na uczelnię, bo ja na uczelnię dojeżdżam godzinę ogólnie. Jest 5:56. Ja jestem trochę w innym świecie, ale ogólnie wstałam o tej 5:20, udało mi się. Nie miałam nawet jakiegoś dużego problemu. W sensie ogólnie nie mam problemu z wstawaniem jakby z budzikiem rano. Nie mam tak, że wyłączam i idę dalej spać. Nie mam tak. Trochę chce mi się płakać. Zresztą jak widać. Bo jednak wiecie, to jest duża sprawa, studia i tak dalej. I no. Zrobiłam sobie już makijaż. Jak teraz zacznę płakać, to chyba, nie wiem, mi się rozmarzy wszystko.
Mam ze sobą plecak z liceum. To jest mój czwarty rok, czy piąty, sorry, rok użytkowania tego plecaka, bo miałam go w trzeciej gimnazjum, pierwsza, druga, trzecia liceum i teraz na studia. On jest w świetnym stanie, także będę go sobie używać. Zobaczymy, ile mi pociągnie. W każdym razie tak, rano zdążyłam się popłakać. Jest super. Nie widać mnie totalnie, bo jest ciemno. Ja jestem w szoku, że jest tak ciepło. Jest godzina 6:19, wyszłam właśnie z domu i jest cieplutko bardzo. Mam na sobie taką kurtkę jeansową, ona ma takie rękawy, takie bluzowe i jest bardzo ciepło. Przynajmniej tyle. <laughs> Przynajmniej tyle, naprawdę. W sensie, słuchajcie, ogólnie ja nie mam złego nastawienia, ja po prostu jestem przerażona, jestem przytłoczona, bo jakby to jest jednak duża sprawa, studia i w ogóle szczególnie, że wiecie, ja zaczęłam studia, zaczynam studia i zaczęłam pracę jakby w tym samym tygodniu. I ja mam za dużo na głowie teraz i to jest trochę, trochę straszne. Pogoda jest cudowna. Cieszę się, że zmieniłam ten kierunek. Jak widać, wróciłam już do domu, jest godzina 18:30, już jakiś czas temu wróciłam, odgrzałam sobie zupę i będę teraz oglądała koncert BTS z Busan, dlatego że on był jakby dzisiaj, a ja podczas trwania tego koncertu byłam na wykładach, także teraz go będę oglądać, bo <laughs> znalazłam jakiś zapis nielegalny na Facebooku oczywiście, bo oczywiście Weverse nie może od razu dodać zapisu, no bo przecież po co? Przecież trzeba go dodać kilka dni później, a ja nie mam kilku dni, żeby na to czekać, więc wolę oglądać już nielegalnie, gdzieś na Facebooku to znalazłam. To tak, skończyłam oglądać, jest godzina 21:30 i zajęło mi to godzinę więcej niż powinno, ale nie wiem jak wy, ale ja zawsze tak mam, że jak oglądam film albo koncert, albo cokolwiek, to zawsze zajmuje mi to więcej czasu niż jakby trwa sam koncert slash film slash cokolwiek, co oglądam. Więc tak, ogólnie rano był WF i śmieszy mnie niesamowicie idea WF-u na studiach, bo to jest tak bez sensu, to jest tak marnowanie czasu, ale okej. Spoko, jakby nie mogę nic z tym zrobić, także no trzeba to po prostu zaliczyć, ale jest spoko, dlatego że ja bardzo, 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 bardzo liczyłam na to, że będzie siłownia i jest siłownia, także thank God po prostu. I z dziewczynami, jak wcześniej gadałyśmy przed jeszcze rozpoczęciem jakby zajęć, to też wszystkie chciały siłownię, także bardzo się cieszymy, że jest siłownia. Dalej miałam Wykład, tam było podstawy turystyki. Podstawy turystyki i rekreacji, tak to się nazywał ten przedmiot. I ogólnie to był taki slajnięty wykład, jakby wow, serio. Ja jestem w szoku, że mi się to tak podobało, ale bardzo mi się podobał ten wykład, naprawdę był bardzo ciekawy. Pani prowadząca też była super i pogadałam nawet z nią trochę i w ogóle i naprawdę sztos, totalny sztos, bardzo mi się podobała ta lekcja, wykład, <laughs> Boże, ja teraz nie mogę przestawić na takie słownictwo, wiecie, na studiach i tak dalej. On trwał 3 godziny i nie czułam nawet, że minęło tak dużo czasu, bo po prostu było to ciekawe. Miałam ogólnie zagrożenia zdrowotne w turystyce, tak to się nazywa. I ogólnie to miało być tak, że 2 godziny miałam mieć ćwiczeń i potem 2 godziny wykładów i potem 2 godziny ćwiczeń. Nie mam zielonego pojęcia, co to są ćwiczenia. Nie wiem, co to są ćwiczenia na studiach i jakby nikt mnie nie uświadomił, bo dzisiaj moje ćwiczenia to był po prostu wykład. Miałam 2 wykłady zamiast ćwiczeń. One były po prostu nudne, dlatego że na pierwszym wykładzie mieliśmy o... Pani przez 2 godziny mówiła nam o zagrożeniach związanych z ciśnieniem w przestrzeni powietrznej w samolocie. Literalnie mogła to powiedzieć w 30 minut, bo potem miałam wrażenie, że ona ciągle mówiła to samo i wszyscy mieliśmy takie wrażenie, bo potem ludzie na grupie pisali już w połowie tego wykładu, że kurde, o co chodzi, to ciągle to samo. I później drugi wykład był na temat już takich bardziej chorób, które można gdzieś złapać na wyjeździe gdzieś tam. I to też było dosyć nudne, dlatego że pani się strasznie mocno rozgadała znowu na jeden temat i przez godzinę ponad mówiła nam o cholerze. Później też zaczęła się powtarzać. No to było trochę słabe, bo ogólnie jakbym miała ocenić ten dzień, ja jestem zadowolona, bo naprawdę bardzo mi się podoba to wszystko, bardzo mi się podobają te studia na razie. Te wykłady też, co miałam wczoraj, były slay. W sensie, no ten z hotelarstwa był taki trochę nudny, ale... I w ogóle słuchajcie, ja tak tęskniłam za robieniem notatek, to jest w ogóle jakiś hit, bo ja ostatnio robiłam notatki dosłownie w maju, jak ja się uczyłam do matury i ja potem nie robiłam notatek z niczego takich jakby konkretnych, bo no nie miałam po prostu z czego, a dzisiaj robiłam i tak po prostu mi się dobrze robiło te notatki, że to jest w ogóle jakiś hit. I zaraz mi pokażę, bo są kurde ładne. A więc to jest z tych zagrożeń zdrowotnych, to mam tyle, tyle i tyle. No bardzo dużo tych notatek zrobiłam, bo tak jak mówię, no to było strasznie długie i strasznie dużo wszystkiego. Także tak. I z tej podstaw turystyki to mam tak tyle. Tak, ja ogólnie, ja jestem tym typem ucznia slash studenta, który zawsze robi 1000 notatek. Kończyłam dzisiaj o 17. Ogólnie 2 pierwsze dni studiów naprawdę slay. Jutro mam jeszcze jeden dzień i tylko, że jutro to ja chyba umrę, dlatego że jutro mam zajęcia od godziny 8 do 19. Także będę na uczelni 11 godzin, ale za to jutro może być spoko dzień. W sensie tak, mam ekonomię, 4 godziny tej ekonomii.
Kill me, please. Ale staram się nie nastawiać na to źle, bo myślę, że to może być całkiem ciekawe. W sensie zobaczymy też, ile tam będzie zagadnień z matematyki, bo jeśli tam będzie bardzo dużo matmy, to ja chyba polegnę. Później mam przedmiot, na który najbardziej czekam z tego wszystkiego, czyli geografia. To się nazywa geografia społeczno-ekonomiczna. Jakby mam 4 godziny tego, także bardzo się cieszę, bo no wiecie, ja kocham geografię. Geografia to jest po prostu moje życie. No i będę miała na studiach teraz geografia społeczno-ekonomiczna. Ja jestem zdecydowanie bardziej team geografia fizyczna, ale tą drugą też kocham, także jakby no wiecie. Później mam 3-godzinny wykład, który ja już wiem, że mnie zmiecie z planszy, dlatego że przedmiot nazywa się Historia Architektury i Sztuki. A tak jak mówiłam, ja i historia to się nie łączy. To się po prostu nie łączy i ja wiem, że to mnie zmiecie z planszy. Nie mam pojęcia, jak długi wyjdzie ten film, bo ja strasznie dużo gadam po prostu i ja nie umiem przestać, jak już zacznę. I don't care, naprawdę, I couldn't care less. Nie będę tego wycinać, bo ja chcę mieć pamiątkę. To jest dla mnie. Wyszłam właśnie z domu, jak widać, jest ciemno i nie ma nikogo na ulicach znowu i tylko parę samochodów jeździ, tak jak wczoraj. Więc tak, 11 godzin na uczelni, let's go! Jest jakaś 7:10, wysiadam z autobusu już i idę teraz na spacerek, bo muszę dojść 20 minut. Mogłabym się przesiąść jeszcze w jeden autobus, żeby nie iść, ale uznam, że chcę się przejść, mam dużo czasu i jest ciepło. Minął tydzień od nagrywania tego filmu i ja skapnęłam się, że nie nagrałam zakończenia i nie wiem, po prostu ja mam jakiś problem z nagrywaniem zakończeń na YouTube, bo nigdy ich nie nagrywam. Nie opowiedziałam też o tych ostatnich wykładach moich, także ogólnie jestem... Tak, było, co tam było w niedzielę? Ekonomia jest super, jest naprawdę fajna, pani prowadząca jest świetna. Geografia społeczno-ekonomiczna i ćwiczenia i wykłady mamy super prowadzących, jest naprawdę super i bardzo mi się podoba. Historia architektury i sztuki oczywiście, tak jak mówiłam, chyba zmiecie mnie z planszy, to jest nudne i ja tego nie lubię po prostu, nie interesuje mnie to w żaden sposób, ale będę musiała się tego nauczyć. Jakoś dam radę. Ale ogólnie to, jakbym miała określić jakoś te studia, na razie to jestem mega zadowolona i naprawdę bardzo mi się podoba i cieszę się bardzo, że zmieniłam ten kierunek. Też widzę, że w tym filmie nie nagrywałam tak dużo na uczelni, bo jednak wiecie, nie miałam za bardzo co nagrywać, bo i tak siedzieliśmy ciągle w jednej sali i jakby nigdzie nie wychodziłam w ciągu dnia. Anyways, to był film z mojego pierwszego z moich pierwszych dni studiów, mojego pierwszego weekendu studiów. Mam nadzieję, że on wam się podobał. Mi się bardzo podobało i tak jak mówię, jestem bardzo zadowolona z tych studiów na razie. Mam nadzieję, że tak będzie dalej. No, mam nadzieję, że wam film się podobał i że niedługo się zobaczymy w kolejnym. Nie wiem, kiedy będzie kolejny, ale postaram się jak najszybciej.